Eee, cześć. Wiem, że w poprzednim odcinku było mnie fatalnie słychać, teraz muszę to zmienić. No niestety, ale jakoś na razie innego sposobu nie widzę. Ehm, powinno być okej. No to jak? Próbujemy? Tak. Caps lockiem zmieniamy kostium. To jest dość świetnym efektem. Nie, nie, źle powiedziałem. To jest po prostu zajebisty. Przepraszam, ale to jest zajebiste. Zwłaszcza kiedy się jest w ruchu. Tak, ja wiem już, gdzie ta karetka pojedzie, to nie będę się babrał w czekaniu. Chociaż w sumie. Wow, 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 wow. O, cholera, nie dogonię. O, jestem, jak miło. Jedziemy przy ciebie. A, tam punktem miło. Właśnie, w tej grze jest coś takiego jak Spider Token, czyli... No chyba wiecie, pajęcze żetony. Mm, mm, możemy dzięki nim podnosić poziom swojego bohatera. One podnoszą tylko życie, no i ten czerwony paseczek to nie jest życie. Eee, otóż ten czerwony paseczek to jest coś w rodzaju many albo adrenaliny. Nie wiem, w jaki sposób mam to nazwać. No ja, ja na to powiem sobie po prostu adrenalina, bo mana w Spider-Manie to... <gasps> No nie. Normalnie jak w Polsce. Dresy!
Everyone in one piece?
<laughs> Autentycznie dresy.
Get her inside! You! Stop those lunatics!
Uh, yeah, okay.
Tak, najlepiej od razu na Spidermana wszystko zwalić, co?
And before you could say friendly neighborhood Spider-Man, I'm in the middle of a gang war. Good times.
A, nie, nie lubię funkcji namierzenia w tej grze.
M J was getting her arm in a cast, and I was feeling lousy for not being by her side.
E, aha, jeszcze jedna rzecz.
If she knew I was ignoring what was going on in the streets, she would have kicked me back out the door.
Za złe postępki dostajemy czarne punkty, a za dobre dostajemy czerwone. Z tym, że złe o wiele łatwiej popełnić niż te dobre. E, więc jeśli chcecie... Tak, bo ta gra ma dwa zakończenia. To nie jest spoiler, bo i tak byście dowiedzieli prawdopodobnie. A może nawet już wiecie, bo mogliście przejść tą grę, tak więc... Ee, można tę grę przejść na ten dobry sposób i na ten zły, tak jak Mass Effect. Um, nie chcę za dużo mówić, ale w grze możemy dokonywać wyborów, które niedługo już zobaczycie. E, wyborów, czy chcemy podczas jakiejś rozmowy wybrać czarny kostium,
I knew this was over too quickly.
Pay for messing up my boy, Spider Freak!
czy czerwony.
Jeb.
It's Cage! Wasted!
Pomimo tego, że jest niezniszczalny, chłopaki, strzelajcie w niego, damy radę. Nie szkodzi, że wybuch samochodu na niego nie zadziałał. Stojmy tu i nie uciekajmy, będziemy odważni. Tak jest.
Now that was rude.
Mądre. A, jeszcze tego nie mam. Kurde, ciągle się zapominam. Widzicie, mogę to z jednej umiejętności bardzo nudzić. Za co już z góry przepraszam. O, punkt. Właśnie to jest punkt. I uwaga. Nie wiem, czy się uda, ale życie i mana, proszę. Adrenalina. Nie, nie zwiększyło, bo to jest dopiero pierwszy punkt. Muszę zebrać tylko dziewięć? No, w przyszłości trzeba będzie zbierać po dwieście tych punktów. Na szczęście one wszędzie się walają i są obok siebie. A, ty już nie żyjesz. Tak, rozbijanie samochodów to też daje nam czarne punkty. No niestety. O, nie bij mnie. Bo cię skopię. Czy i tak cię skopię, ale... A jeśli będziesz mnie bił, to, to będzie bardziej bolesne. Będę bardziej sadystyczny. O matko, no celować nie. Ale nie, namierzanie... Nie przepadam za namierzanie tej gry. Bez namierzenia czuję się jakby taki wolny. Samochód. Dobra, co masz do zaoferowania? Czekaj, Cage, nie zabijaj go. Tak. Póki co mam sieć, a niedługo będzie coś lepszego. No, czarny Spider-Man jeszcze nie mam nic rozwiniętego. Nie wiem, po co bije samochód. A, tam są jeszcze ci. E, i już nie żyje? No dobra. Cage, czekam, pośpiesz się. Cage? Cake. Nie wiem. Już mówiłem fani Marvela, znaczy nie wiem, czy mnie było w poprzednich, w poprzednich odcinkach słychać. Ale fani Marvela, nie zabijcie mnie za to, ale naprawdę nie znam tego faceta.
So what brings you uptown, Spidey?
Kiedyś te komiksy czytałem, a jego naprawdę nie kojarzę.
I was coming to...
Good.
Eh,
I've been...
O, omijam, sorry, sorry.
I'll do what I can.
Good. Look for me in the park later.
No, automatycznie wszystko minąłem. Kiedy gram sam, to tak sobie wszystko mijam i... O, proszę, to jest upgrade. Tutaj czarnego i czerwonego. Chociaż ja wolę na niego mówić niebieski. Um, Webshot. Tak, Kamehameha. Nie, nie, ja tego nie chcę. Póki co nie. Nie będę sobie na to marnował punktów. Póki co może... Zobaczmy to. Um, tak, to na pewno wykupię. Bo lubię się tym bawić. Mm, no i coś dla czarnego. Niech już mu tam będzie. Tak. To jest moc obszarowa. Czerwony też ją będzie miał, tylko inną. Mm.
No więc... Aha, mam zatrzymać pięć... pięć gangów. No spoko. Pięć przestępstw. A, teraz ich poszukać. Pajęczy zmysł. Aha, jeszcze nie odblokowanej tutaj. Kurde. Nie ma tak dobrze. O, punkt, punkt, punkt. Mój! Mój! Nie oddam wam go. Wiem, że o niego walczycie. O, jeszcze nie kupiłem sobie...
I got something for you, punk.
No co, już? Uuu, laguje. Przepraszam. Tam jest kolejny. Misje są tutaj naprawdę łatwe. Yy, właściwie cała gra jest jedną wielką nawalą.